Dobry, dzień dobry. Poniedziałkowy Kopniak Motywacyjny. Witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj kontynuujemy nasz atrybucyjny właśnie. Samokrytycyzm był w miniony poniedziałek i cały tydzień na ten temat rozmawiałyśmy, korespondowałyśmy. Znalazły się tutaj posty na ten temat, a dzisiaj będziemy rozmawiały o egotyzmie atrybucyjnym. Witam Was bardzo gorąco, moje kochane kobiety. Wiem, że mamy tutaj też mężczyzn. Witam Was serdecznie. Inspirujcie się, patrzcie, co nas kobiety interesuje, co dla nas jest ważne. Ja nazywam się Agnieszka Nowakowska, jestem kobietą biznesu, certyfikowaną trener i mentorką, ekspertką branży OZE i branży beauty. Prezes Fundacji Kobieta Niezależna. Przychodzę tutaj do Was co poniedziałek, żeby zainspirować Was do działania. Metody są przeróżne, tematy są przeróżne, ale idę za Waszym głosem. Za tym, co Wam jest potrzebne, ale też to, co inspiruje mnie, widząc, jakie macie wyzwania w swoim życiu. Dzień dobry Laryso, dzień dobry Jolu. Jola wita Was wszystkich, ja też Was witam serdecznie. I moje kochane, samokrytycyzm atrybucyjny to był temat zeszłego tygodnia. Nasze spotkanie jest oczywiście nagrane. Był to numer 49, a dzisiaj mamy symboliczny, jubileuszowy poniedziałek, czyli 50. Dzisiaj egocentryzm. Bardzo krótko o samokrytycyzmie atrybucyjnym. Dlaczego ten temat podjęłam? Bo my jako kobiety bardzo często sobie umniejszamy. I umniejszanie to jest jedno, ale druga kwestia to jest przypisywanie sobie porażek za swoje rzeczy, ale też za wszystko, za całokształt. Jesteśmy odpowiedzialne za jakiś element danego projektu, ale przypisujemy sobie, jak ja to mówię, ten sukces porażki tylko i wyłącznie sobie i przez to, co się dzieje. Zmniejszamy swoją wiarę w siebie i pewność siebie. Co jest ważne, wczoraj zakończyło się nasze wyzwanie siedmiodniowe, wzmacnianie swojej pewności siebie. To jest to, o czym Wam mówię. My mamy pewność siebie. My jako dziewczynki urodziłyśmy się z niezwykle wysoką pewnością siebie. Ale to otoczenie i sytuacje, które nas spotykały, spowodowały, że ta pewność siebie prawdopodobnie i często w wielu sytuacjach się obniżała. My trochę pokazujemy ten temat, pracujemy nad nim, żeby uświadomić nam, że my mamy tą siłę i moc w sobie, tylko potrzebujemy to pielęgnować. Tak jak, nie wiem, mycie zębów, mycie włosów, sprzątanie mieszkania. To my potrzebujemy czasem posprzątać nasze wnętrze, nasze serce, nasze myśli od rzeczy, które miały miejsce. Może wynieść jakieś śmieci, może coś posegregować, może coś oddać. Różnie to bywa. Dajcie znać, dziewczyny, czy któraś z Was była w wyzwaniu siedmiodniowym budowania pewności siebie. Dzień dobry, Aniu.
A ja Was zachęcam, żebyście albo obejrzały, dzień dobry Klaudio, albo obejrzały poniedziałkowy kopniak z zeszłego tygodnia, numer 49. On jest też na YouTubie, też go tam znajdziecie, jeżeli lubicie na YouTubie oglądać i słuchać. I zobaczyły sobie posty. One mają swój nagłówek. Samokrytycyzm atrybucyjny. Żebyście przeszły od pierwszego postu do ostatniego. W ostatnim macie ćwiczenie, które ma Wam pokazać po tym tygodniu, czy nadal macie ten samokrytycyzm atrybucyjny. I tak jak Wam mówię, on obniża naszą wiarę w siebie i pewność siebie i to nie on. To my same to robimy. Czasem nieświadomie. Ale jak to zdefiniujemy i po to były te treści, żebyście zdefiniowały, czy faktycznie to robicie, no to wtedy jest ogromna szansa, że to uleczycie. A im będziemy bardziej dbały o swoją wiarę w siebie i pewność siebie, a taka jest intencja, żeby Was tutaj motywować, puszować do działania. Dzień dobry, Dago. Tym bardziej będziecie podejmowały nowe wyzwania, inne wyzwania. Będzie Wam w życiu łatwiej, będziecie czuły większy spokój, opanowanie, kontrolę sytuacji, no i planowanie. Wiecie, że planowanie to jest mój totalny konik i od zeszłego tygodnia co niedzielę będzie pojawiała się treść, która będzie Was inspirować do tego, żebyście naprawdę zaczęły planować. Ja widzę ogromne zmiany po moich menti, które ze mną są, które przyszły do mnie właśnie mówiąc, że albo czują się bezradne, albo nie mają żadnej samodyscypliny, albo nie osiągają celów, albo muszą coś zrealizować i naprawdę nie wiedzą jak. I okazuje się, że tak proste narzędzie, ale bardzo potężne, jak planowanie, bardzo mocno ułatwia życie, daje poczucie spokoju, spełnienia, odnajdują na nowo samodyscyplinę, czyli to, żeby się motywować i realizować swoje cele, ale przede wszystkim bardzo szybko i skutecznie robią coś, co prokrastynowały przez bardzo długi okres czasu. No i prokrastynacja to też będzie tematem naszych rozmów. Jola mnie pyta, jak ja walczyłam z samokrytycyzmem. Czekajcie. I kiedy zaczęłam pracować? No jak weszłam do rozwoju, Jolu? To znaczy ja zawsze się rozwijałam, ale to było takie czytanie książek, gdzieś oglądanie jakichś wartościowych treści, słuchanie podcastów. Ale kiedy w 2021 powiedziałam, że to jest mój czas i po prostu ja idę z konkretną strategią, wiem, gdzie będę za 5 lat, wiem, co będę robiła, no to wtedy po prostu szło jak petarda, bo ja sobie sama wyjmowałam te negatywne przekonania, widząc, jaka jestem sprawcza i skuteczna, jak pracuję nad tym, co jest dla mnie ważne, jak osiągam cele, dlaczego osiągam te cele, czy otoczenie próbowało? No tak, oczywiście, że próbowało, dziewczyny, zawsze próbuje, przecież wiecie, jak to jest, nie? Zresztą Jak zrobiłam rolkę właśnie na temat tego, jak my kobiety jesteśmy oceniane i jesteśmy oceniane i przez siebie nawzajem, i przez mężczyzn, no to panowie się bardzo uaktywnili na przykład. No i pytanie, jaka była intencja? No jakaś była. I teraz można by się było zwinąć i powiedzieć, ok, to ja już więcej nie postuję, ale ja wiem, że to, co daje, daje wartość. I teraz rozwój dla mnie to było takie paliwo napędowe, gdzie po prostu te wszystkie rzeczy, które ja próbowałam sobie powiedzieć, że jestem w pełni odpowiedzialna za wszystko, zaczęły znikać, bo zaczęły pojawiać się konkretne argumenty. I teraz jeśli stało się coś, za co ja byłam odpowiedzialna, to też umiałam wyjąć lekcje, wiedzę, doświadczenia, żeby następnym razem zrobić to po prostu lepiej i skuteczniej. Ale te narzędzia przynoszą mi rozwój cały czas, dlatego ja Was tak bardzo namawiam, żebyście znalazły swoją ścieżkę rozwoju. I wyrażam moją ogromną wdzięczność, bo wiem, że wiele z Was odsłuchuje tych spotkań, nawet jeżeli nie jesteśmy razem, wiem, że jest bardzo wcześnie, ale widzę, jakie zmiany w Was zachodzą, jakie komentarze się pojawiają, ile dojrzałości się pojawia. I live dla Was też jest formą rozwoju, podcast jest formą rozwoju, książka jest formą rozwoju, szkolenie jak najbardziej jest formą rozwoju. I tam, gdzie szukacie, gdzie czujecie, że coś nie domaga, lecicie tam. Doskonalicie, doskonalicie, mówicie, ok, jest w porządku, pamiętajcie, że 80% jest wystarczająco zawsze. Jak jest 100, to jest super, jak jest 140, to jest super, super, ale nie zawsze da się być 140. Czasem musi być 80 i też potrzebujemy to zaakceptować i iść z tym tematem dalej do przodu. Moje kochane, ja dzisiaj chcę się skupić, bo dojdziemy do kolejnego tematu za tydzień, kiedy będziemy rozmawiały właśnie o realistycznym atrybutyzmie. Kiedy on jest realistyczny, taki, żeby nas wspierał. W minionym tygodniu mówiłyśmy o tym, jak my sobie umniejszamy, dlatego obniżamy swoją wiarę w siebie i pewność siebie i te z Was, które dołączyły do wyzwania wzmacniania swojej pewności siebie, cały tydzień dziewczyny pracowały same. To jest mega trudne, mega trudne. Praca sama ze sobą jest mega trudna, ale jest najbardziej efektywna i przynosi spektakularne efekty. Dlaczego? Bo my potrzebujemy zmierzyć się z sobą. I teraz samokrytycyzm atrybucyjny był wspierający dla tych dziewczyn, kiedy one miały powiedzieć coś o sobie dobrego. No i co? I teraz te posty, które się pojawiały, miały im powiedzieć, okej, no ja siebie krytykuję, no weź się ogarnij, tak? No spójrz realnie. Ale dzisiaj idziemy do egotyzmu atrybucyjnego. Dzisiaj porozmawiamy Czym on naprawdę jest. I teraz, dlaczego o tym mówimy? Też zwróćcie uwagę, bo często mają to dzieci. I fajnie, jak będziecie miały tą wiedzę, dobrze jest z nim pracować, bo wtedy uczymy dzieci odpowiedzialności za swoje życie. My też się uczymy odpowiedzialności za swoje życie. Całe życie. Moje kochane, i teraz tak. Pamiętajcie, że samokrytycyzm to było przypisywanie sobie winy za wszelkie porażki, jakie po prostu nas spotykały. A czynniki sukcesom zewnętrznym. Czyli wiecie, ktoś coś powiedział, szef mnie wybrał na awans, szef mi dał mi lepszy projekt, w ogóle to była kwestia przypadku. A dzisiaj powiemy o zupełnie odwrotnej rzeczy, czyli będziemy mówiły o tym, jak to jest z tym egotyzmem atrybucyjnym, czyli wtedy, kiedy czynniki zewnętrzne, czyli porażki zależą od zewnętrznych osób, czynników i sytuacji, a cały sukces należy tylko i wyłącznie do mnie. Dzień dobry Paulo i dzień dobry Iwono. Dzień dobry życie w Trzy City, czyli pewnie w Trójmieście, bo widzę tutaj znak Neptuna. Daj nam znać, proszę, jak masz na imię. Lubimy się tutaj odzywać do siebie po imieniu. I teraz zobaczcie, dam Wam takie przykłady, jak to jest i dlaczego tak czasem jest, bo my chronimy przy egotyzmie atrybucyjnym, w ogóle tego nie negujcie, dziewczyny. Nie negujcie, tylko nazwijcie to, bo my dojdziemy do realistycznego. Dlaczego? Żeby znaleźć ten balans, będziemy go szukały. Jeżeli będziecie pracowały i się rozwijały i jest poniedziałkowy kopniak i są posty, 5 postów, będą 3 tygodnie pracy z tym tematem. Jeżeli dacie sobie szansę, no to wtedy rozpracujecie ten temat i zaczniecie właściwie też komunikować to, co w Was jest, przede wszystkim do siebie, ale też do otoczenia. I idziemy z tym egotyzmem. I pamiętajcie, że to też jest w porządku. Bo dlaczego tak się dzieje? Ponieważ my chronimy poczucie własnej wartości, stosując egotyzm atrybucyjny. I ja nie zakładam, że tutaj jest zła intencja, absolutnie nie. Tutaj jest ochrona swojej pewności siebie i wiary w siebie. I teraz tak, oczywiście, że to może prowadzić do samokrytycyzmu i trudności w nauce na własnych błędach, dlatego my to rozbrajamy i będziemy to rozbrajały przez ten tydzień. <laughs> Tak, dziewczyny przekazuję tutaj od Joli, że jak pięknie jest mieszkać w Trójmieście, zazdro, kiedyś tam zamieszkam. No i tego Tobie, Jolu, życzymy i mocno kibicujemy.
Ja też uważam, że Trójmiasto ma swoją magię, niezwykłą energię, świeżość, moc, inspirację, kontakt z wodą. To dla mnie jest w ogóle magia. Idziemy dalej. I teraz dam Wam taki przykład. Zdałam egzamin, bo dobrze się przygotowałam, ale też miałam szczęście z pytaniami. I to będzie coś, o czym będziemy mówiły za tydzień. Ale teraz Wam pokażę, jak wygląda egotyzm atrybucyjny, czyli zdałam egzamin, bo jestem genialna. Okej, <laughs> wiecie, że my też tak mówimy, ale Wam teraz pokażę ten negatywny, kiedy go nie zdałam. Oblałam, bo nauczyciel się na mnie uwziął. I teraz to jest bardzo ważne, żeby łapać te elementy. Dzień dobry, Aniu. I słuchać też dzieci, bo możecie bardzo mocno pomóc dzieciom. Często robią to dzieci. Dlaczego? W samoobronie. I pamiętajcie, że to jest okej. Tylko ważnym jest to, żeby na to spojrzeć. I teraz zobaczcie, idziemy dalej. Moja zasługa to nie moja wina. To jest bardzo ważne. To moja zasługa, to nie moja wina. Egotyzm atrybucyjny. I czytam Wam dalej. Dostałam awans, bo jestem świetną specjalistą. I teraz ja daję konfrontację, bo będę Wam pokazywała, jak to pokazać za tydzień, kiedy mamy realistyczną atrybucję, czyli docenianie siebie. Atrybucja to jest docenianie siebie i szukajcie w tym słowie tylko pozytywu. A teraz tak, nie awansowałam, bo szef faworyzuje innych. I do tego będziemy szły. I teraz dalej. Zdałam test, bo jestem mądra lub oblałam, bo pytania były za trudne. No i teraz jeszcze dalej. Co się może zdarzać? Na przykład wygraliśmy, bo ja jestem świetnym zawodnikiem lub świetną zawodniczką, albo przegraliśmy, bo sędzia był stronniczy. I pokazuję Wam kilka przykładów też w kontekście do dzieci, bo jeżeli Wy się rozwijacie i Wy podnosicie swoją samoświadomość, to wspieracie też dzieci. I dlaczego to jest ważne? Żeby szukać pomocy dla siebie. Zobaczycie same, jak Wy będziecie się rozwijały, to Wasze dzieci też będą się rozwijały. Nie ma innej możliwości. To się dzieje po prostu siłą napędową. Dziękuję za Wasze serduszka. Ja też Wam wysyłam. I teraz zobaczcie, jak unikać tego egotyzmu atrybucyjnego. Ja tutaj mam przygotowane konkretne przykłady, żeby dobrze to oddać, bo to są bardzo subtelne niuanse. I teraz tak, my musimy się zastanowić, jakie faktycznie były czynniki, które wpłynęły na sukces lub na porażkę. I to jest taka rozmowa ze sobą, rzecz jasna.
I teraz tak, bierzemy odpowiedzialność za swoje błędy. Dlaczego? Bo to jest szansa do rozwoju dla nas. Najlepsza szansa, żeby wiedzieć, co zrobić następnym razem inaczej, co zrobić lepiej, jakie zmiany wprowadzić. I jeszcze jedna rzecz. Należy pamiętać, o czym Wam tutaj mówię, że nie wszystko od nas zależy. Czasem zewnętrzne okoliczności naprawdę mają znaczenie. Ja tutaj podglądam, bo Jola pisze, że Olsztyn też jest piękny. No ja nie byłam w Olsztynie, <laughs> to znaczy, że muszę poznać to miasto. I teraz bardzo krótko, dla tych z Was, które skupicie się na tym live'ie, pokażę Wam taki test, który dla samokrytycyzmu atrybucyjnego był w piątek. I jak go rozwiążecie, to są dwa proste pytania, ale zadaję Wam pytanie i Wy odpowiadacie sobie A lub B. Just simple. Ale wtedy patrzycie, czy Wasz samokrytycyzm atrybucyjny się poprawił i wzrósł, czyli świadomość Wasza wzrosła. Samoświadomość, która jest potężnym narzędziem dla nas. I teraz będziemy badały egotyzm atrybucyjny. Te same treści, o których tutaj mówimy, będą pojawiały się przez cały tydzień, żebyście mogły spokojnie się z tematem oswoić i definiować siebie, bo to jest najważniejsze. I teraz dostałaś pochwałę w pracy. Dzień dobry Aniu, dzień dobry Marto i dzień dobry Ewelino, dzień dobry Kasiu, dzień dobry Agnieszko. Witam Was, dziewczyny. My powoli kończymy, ale będziemy zapisywały nasze spotkanie, żebyście sobie mogły po prostu odsłuchać. To samo przeniosę również na YouTube. Cześć Kasiu, cześć. Jedziemy dalej. Zadaję Wam pytanie i teraz zastanówcie się. Dostałaś pochwałę w pracy. I teraz tak, co myślisz? To przez innych. Przepraszam, jestem naprawdę świetna. I to jest super, ale ciężko pracowałam, ale miałam też dobry moment. Czyli byłam na fali, byłam świetnie przygotowana. Właśnie, może byłam świetnie przygotowana, doskonale przygotowałam projekt i to jest to, czego my szukamy. My chwalimy siebie, doceniamy siebie za rzeczy, które robiłyśmy, bo to działanie powoduje, że nasza pewność siebie, wiara w siebie, że one rosną i podnoszą się do góry. I owszem, my mówimy, że jesteśmy świetne, ale od razu macie siebie doceniać, powiedzieć dlaczego. Byłam świetnie przygotowana do projektu, doskonale przygotowałam projekt, świetnie zarządziłam tematem, świetnie przygotowałam sprzedaż, wysłałam, zaopiekowałam się klientem, prowadziłam wartościową komunikację, byłam z nim cały czas w kontakcie. Cokolwiek, nawet to, że się wyspałyście, najadłyście i zrobiłyście trening. Stworzyłyście sobie warunki, które spowodowały, że dostałyście pochwałę, zostałyście docenione.
Lecimy dalej. No i teraz zepsuł się ważny projekt, prawda? No i właśnie, to teraz tak, to przez innych to nie moja wina. I teraz ja się potrzebuję zastanowić, zatrzymać się, czy faktycznie tak było. Idziemy dalej. Nie do końca się przyłożyłam, mogłam to zrobić lepiej. I zawsze ja zadaję moim dziewczynom, jak my analizujemy na przykład tydzień, co mogłaś zrobić inaczej, żeby następnym razem zrobić to lepiej. I jeśli nie dowieziemy czegoś w danym projekcie, słuchajcie, to też jest w porządku, bo to też się zdarza. I tak jak Wam tu pokazywałam, nie wszystko od nas zależy, ale tylko dzięki temu, że przeanalizujemy sytuację, która nie skończyła się pozytywnie, wyciągniemy wnioski, które my widzimy. Możecie też kogoś zapytać o zdanie, jeśli czujecie się na siłach, jeśli czujecie taką potrzebę, ale pierwsze to jest ja konfrontuję się szczerze ze sobą. I samokrytycyzm już mamy rozbrojony w zeszłym tygodniu. Jeżeli nie dotykały się tego tematu, to zapraszam Was. Było spotkanie poniedziałkowe i było 5 postów na ten temat. Krok po kroku Wam pokazywałam mechanizm, jak w ten temat wchodzimy. I na końcu robiłyśmy test, tak jak ten dzisiaj, który Wam teraz przeczytałam. A dzisiaj robimy egotyzm atrybucyjny, żeby znaleźć. I teraz pamiętajcie, że egotyzm, on jest ok. Dlaczego o tym mówię? Że mamy prawo go czuć. Dlaczego? Bo my stajemy mocno w obronie samej siebie i swojej wiary w siebie i pewności siebie. I to jest często reakcja obronna i zwróćcie uwagę, często robią tak dzieci. I to też jest w porządku, ale wtedy możecie z nimi porozmawiać. Jeżeli na przykład dziecko mówi, super, dostałam szóstkę, to ty się pytasz, a dlaczego? Co się stało? I wtedy dziecko mówi, mamo, przygotowałam się super, zrobiłam to, byłam przygotowana, uważałam na lekcji. I zobaczcie, jak bardzo dziecko buduje swoją pewność siebie. Docenia siebie za zaangażowanie. Pamiętajcie, działanie to jest must have. Nie ma działania, nie ma efektu, moje kochane, bez działania. No nie ma. Dlatego na tym się skupiamy. I mogę powiedzieć, ok, dostałam szóstkę, jestem super ekstra. To jest cudowne. Ale jak ja przeanalizuję swoje działanie, to jak ja mocno podnoszę swoją pewność siebie, jak ja siebie doceniam, jak ja patrzę, co zrobiłam dobrze. Lub jeśli jakiś temat nie został dowieziony do końca, no to ja się zastanawiam, ok, co ja mogłam zrobić inaczej, żeby następnym razem zrobić to lepiej. To jest moja komunikacja. Co mogłam zrobić inaczej, żeby następnym razem zrobić to lepiej. I tu się zastanawiam, ok, jest tam mój udział w tym, co się zadziało, lub mogłam na to spojrzeć inaczej. I teraz co zrobię następnym razem? To, to, to i to. Prowadźcie sobie takie notatki. Miejcie taki zeszyt złotych myśli. Czekajcie, może ja go gdzieś tu mam mój. Też nie, bo ja tu robiłam układankę ostatnio. Może mam.
Nie, nie znajdę dziewczyny, bo chyba gdzieś głębiej go włożyłam. A czekajcie, może mam? O. Ja mam taki zeszyt, o, w ogóle taki mieni się, miał być ładny. I tu są moje złote myśli, które ja sobie zapisuję, analizy projektów, przemyślenia, weryfikacje. Jola pisze tutaj, firma, w której pracuję, nie szukamy winnych w razie porażki, szuka się rozwiązań. W poprzedniej firmie też tak miałam, to cudne uczucie, że dostaniesz wsparcie. No dokładnie i to jest piękne podejście. Dzień dobry Joanna, dzień dobry Patrycjo. I dziewczyny, ja Was zostawiam z tymi tematami, żebyście przyjrzały się tym tematom, spojrzały na to. Bo co jest ważne też, to już Jula ładnie tutaj napisała, czy porażka zawsze oznacza przegraną? Nie, bo jak przeanalizujemy to my znajdziemy te rozwiązania, o których mówi Jola. A taka jest intencja, żeby dokładnie do tego momentu w swoim życiu dojść. I teraz my nie traktujemy błędu czy porażki jako czegoś, czego mamy się wstydzić, tylko jako lekcję dla nas, jako wartość dla nas, jako naukę dla nas. <laughs> Dzień dobry, witam Was gorąco. Idziemy dalej. I chodzi o to, że pamiętajcie, że ja Wam mówię, tutaj też się z tym spotkałam, odnośnie bycia liderką. Moją intencją jest, żeby każda z Was czuła się liderką własnego życia. Liderka to Ty, to było szkolenie, w którym ja kreowałam kobiety na silne liderki życia. Jeżeli jesteście liderkami w pracy, w domu, to tylko to owocowało przepięknym rozwojem i przepięknymi efektami i my tu o tym rozmawiamy, bo każda z nas jest liderką swojego życia. I teraz każda, jak to mówią, największy lider czy największe osoby sukcesu zawsze mają błędy czy porażki, są okazją do nauki. I teraz nie myślimy, że nie dostałem awansu, bo szef nie jest sprawiedliwy, albo mnie nie docenił, bo nie jest sprawiedliwy, tylko nie dostałam awansu na przykład, zastanawiam się, jak mogę się rozwinąć, czyli wchodzimy do tematu rozwoju i lepiej przygotować się na przyszłość, bo to jest umiejętność przyjęcia odpowiedzialności za swoje działania i to daje nam lepsze przygotowanie do zmiany, do rozwoju. Unikanie winy to też jest tylko takie, nie wiem, zatrzymanie się w miejscu, a wyciągnijcie z tego zawsze lekcje. Pamiętajcie, zadajcie sobie pytanie, co mogłam zrobić inaczej, żeby następnym razem zrobić to lepiej.
Jeszcze wrócę do jednej rzeczy. Iwona pisze, gdzie można obejrzeć spotkanie z Tobą wstecz. Iwono, poszukaj poniedziałkowego kopniaka numer 49. On był o samokrytycyzmie i są posty na zasadzie kafelków z opisem też na dole. Dla tych z Was, które lubią czytać, a nie przewijać, bo każda ma z Was różne potrzeby. Znajdziecie tam właśnie dokładnie te treści na temat samokrytycyzmu, ale możecie też mnie znaleźć na YouTubie. Dokładnie tak samo Agnes Nowakowska, liderka. Dziewczyny, idziemy do końca naszego tematu, 7:11, zmieściłyśmy się w pół godziny. Pamiętajcie, że cały czas budujemy swoją wiarę w siebie i pewność siebie. Ona przez różne sytuacje w życiu, otoczenie, sytuacje, doświadczenia była często spychana w dół. I my teraz cały czas pracujemy nad tym, żeby podnosić ją świadomie do góry. W tym tygodniu i w zeszłym tygodniu i w następnym tygodniu skupiamy się na właściwej komunikacji do siebie. Do siebie, bo to jest bardzo ważne. My komunikujemy się najpierw do siebie. Jeśli właściwie komunikujemy się do siebie, to dużo lepiej komunikujemy się do otoczenia. A to jest wspierające. I teraz tak, oczywiście, że będzie zaskoczenie, jeżeli zmienicie komunikację. Nawet jeśli na początku był samokrytycyzm i dojdziecie do realistycznego, atrybucji realistycznej, to zobaczycie, że środowisko będzie patrzyło, a tobie co się stało? Wiecie, taka będzie reakcja, bo wy będziecie zmieniały komunikację, ale będziecie dawały sobie do tego prawo. Będziecie robiły to świadomie, będziecie się zatrzymywały i zastanawiały, co mogłyście zrobić inaczej. Iwono, bardzo proszę. Czytam od Joli. Można pomyśleć, nie dostałam awansu, bo nie wpisuję się w politykę firmy. Może warto poszukać firmy, która ma politykę spójną z nami. No właśnie. No właśnie. I to też jest rozwiązanie, bo ja się zatrzymuję i mówię sobie, ok, ja zrobiłam już wszystko, co mogłam zrobić najlepiej. Może nie wpisuję się w politykę, no i w związku z tym szukam czegoś dla siebie bardziej wartościowego. Dziewczyny, zostawiam Was z tym tematem na ten tydzień. Szybko tylko zahaczam. Dzisiaj o 11:30 mamy pierwsze spotkanie z Joanną Godecką na temat manipulacji. Ja będę cały czas podnosiła Waszą samoświadomość, żebyście przestały siebie biczować i powiem wprost, brzydko, żebyście się od siebie odwaliły. Taka jest intencja. Macie się każdego dnia od siebie odwalić. Ale odwalicie się od siebie, jeżeli zdobędziecie wiedzę o sobie, a narzędzia, które Wam pokazują, ja pokazuję, mają Wam pomóc zwiększyć samoświadomość. I wtedy odwalicie się od siebie. A jak odwalicie się od siebie, to zobaczycie, zacznie dziać się magia. Ja Was dzisiaj zapraszam na kolejne spotkanie 11:30. Widzimy się z Joanną. Pięknego tygodnia, Dago, dla Ciebie również.
Nasze spotkania będą miały miejsce jeszcze jutro, poczekajcie, żebym się nie pomyliła, w piątek i w poniedziałek kolejny. W każdym razie śledźcie, dzisiaj będzie zapowiedź na jutro live'a, jedziemy z tą manipulacją, będziemy ją rozbrajały. Joanna ma dla Was niespodziankę. Przyjdźcie, przyjdźcie i zobaczycie, jaka będzie niespodzianka dla Was. Pamiętajcie, że im więcej macie wiedzy, tym bardziej wzrastacie. Jeżeli Wasza samoocena jest taka, to ona będzie rosła, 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 rosła. I Wam pokażę w samokrytyce, w realistycznej atrybucji, jak pięknie i wartościowo, rzeczowo powiedzieć o sobie. Do tego dojdziemy, ale to za tydzień. W tym tygodniu rozbrajamy egotyzm, czyli egotyzm, pamiętajcie, podsumuję, to jest samoobrona siebie. To jest ok, pamiętajcie, ale będziemy robić to na wysokim poziomie. Asertywnie, świadomie i do przodu. A dzisiaj Was zostawiam ze słowami, że każda z Was jest ważna, każda z Was jest odważna, każda z Was jest wyjątkowa i każda z Was jest wartościowa. Tak mówię dzisiaj do Ciebie. Cudownego tygodnia.